Dzień dobry. Szanowni Państwo, nazywam się Maciej Ziółkowski i wraz z kolegą Łukaszem Breźnikowskim oraz kolegą Mateuszem Drozdem przygotowaliśmy taką prezentację o Bitcoinie. Jestem też właśnie autorem bloga satoshi.pl i z racji tego, że tutaj będziemy mieli raczej ograniczony czas, na pewno postaram się dużą część mojej wypowiedzi również na tym portalu satoshi.pl zamieścić, ponieważ miałem już okazję kilka razy udzielać różnych wywiadów dla prasy czy też telewizji i zawsze staram się bazować na takich oficjalnych materiałach, zawsze staram się podawać źródło swoich przypuszczeń czy swoich wniosków, aby można było ewentualnie z nimi dyskutować. Chciałem od razu zapytać, czy na sali jest ktoś z Narodowego Banku Polskiego albo z Krajowej Izby Rozliczeniowej?
Proszę Państwa, zapowiedziały swoją obecność dwie osoby. Pan dyrektor Krzysztof Gierek i rzecznik Oddziału Okręgowego Narodowego Banku Polskiego, pan Sławomir Kusz. Ponieważ oczekiwaliśmy na pana dyrektora i dotychczas się nie pojawił, nie powitałam w związku z tym przedstawicieli NBP, ale jak Państwo widzicie, jest to bardzo ważna, istotna instytucja dla naszego dzisiejszego spotkania. Jest ona między innymi współfinansującym realizowany projekt i współorganizatorem dzisiejszego spotkania. Zatem pozwolę sobie w tym momencie powitać pana Sławomira Kusza, który jest rzecznikiem Oddziału Okręgowego Narodowego Banku Polskiego w Opolu, który był bardzo pomocny w przygotowaniu tego projektu i jego realizacji. Dziękuję bardzo.
Okej, bardzo się cieszę, ponieważ dlaczego o tym mówię? Ponieważ swoistym paradoksem jest fakt, który chciałbym przedstawić. Otóż tutaj karteczka, którą trzymam w rękach, jest to wydruk z terminala służącego do doładowań telefonów komórkowych. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ zauważyłem, że w internecie niektóre osoby preferują rozliczenie się właśnie taką formą doładowania elektronicznego do telefonu komórkowego z tej prostej przyczyny, że płatność następuje dużo, dużo szybciej niż poprzez tradycyjny przelew. Dlaczego? Ponieważ, jak wiemy, w Polsce mamy kilkadziesiąt banków, jest wiele rachunków, które możemy mieć założone i przelew z banku A do banku B przez weekend bez skorzystania z dodatkowych usług jest w zasadzie niemożliwy. Dlatego właśnie niektóre osoby posługują się na przykład właśnie takimi wydrukami, czyli przekazują sobie kody do doładowań i wtedy takie doładowanie jest natychmiastowe i płatność jest w zasadzie natychmiastowa, czyli szybsza. I na pewno tutaj myślę, że Pan z Narodowego Banku będzie mógł podczas dyskusji powiedzieć, w jakim kierunku będą szły płatności elektroniczne i dlaczego, za jaki czas będziemy mogli właśnie korzystać z takich natychmiastowych przelewów, jakie na przykład oferuje Bitcoin. I teraz jedno ważne rozgraniczenie, ponieważ tutaj moi poprzednicy mówili bardzo wiele ciekawych rzeczy, tylko nie powiedzieli o jednym fakcie. W Bitcoin nic nie jest oficjalne, czyli wszystko, co ja mówię, jest wyłącznie moją opinią i nic nie jest oficjalne. Nie ma oficjalnej fundacji, jest Bitcoin Foundation założone przez osoby, które po prostu interesują się Bitcoinem, ale to nie jest oficjalna fundacja, czyli nie ma oficjalnego przedstawiciela. Czyli tak w zasadzie Bitcoin nie może sam się obronić, ponieważ on jakby nie ma twórców. Dlaczego twórcy są anonimowi? O tym również postaram się powiedzieć za chwilę. I jeszcze jedna ważna rzecz. System gier komputerowych a Bitcoin to są zupełnie, zupełnie osobne rzeczy. Powinniśmy pamiętać o tym, że jeżeli mówimy o grach, to mówimy o grach, a jeżeli mówimy o Bitcoinie, to tak jak właśnie tutaj moja muszka świadczy o zamiłowaniu do szkoły austriackiej, ponieważ są to zwolennicy złota. I uważam, że po prostu od wieków złoto było prawdziwym pieniądzem i przecież wiemy o tym bardzo dobrze, że również Narodowy Bank Polski w swoich rezerwach posiada zasoby złota, ponieważ wiemy, że jest to bardzo cenny metal i niektórzy uważają, że nawet złoto jest prawdziwym pieniądzem. Tutaj jest taka grafika. Jest to grafika przedstawiająca, wiem, że teraz nie widać dobrze dokładnie szczegółów, ale przedstawia ona system Bitcoin. Dlaczego Bitcoin działa, jak działa i jak to przebiega. Ja jestem autorem tłumaczenia tej grafiki na język polski, ponieważ już od 2 lat zajmuję się właśnie Bitcoinem. Jeżeli ktoś chciałby poznać szczegóły funkcjonowania, dlaczego Bitcoin działa, dlaczego Bitcoin na przykład używa systemów kryptografii bardzo podobnych do tych bankowych, czyli jeżeli ktoś na przykład powie coś takiego, że Bitcoin może zostać złamany, to tak jakby mówił, że systemy bankowe mogą zostać złamane. Tego samego dnia, gdy zostanie złamana kryptografia klucza publicznego i prywatnego, czyli to są systemy, które szyfrujące, najlepsze na świecie, to nie zostanie złamany tylko Bitcoin. Zostaną złamane wszystkie systemy rozliczeniowe i wszystkie systemy szyfrowania. Czyli musimy o tym pamiętać, że jeżeli właśnie ktoś mówi coś takiego, to zawsze trzeba się zastanowić, czy to jest tak, że tylko Bitcoin korzysta z tego szyfrowania, czy też inne instytucje finansowe czy rozliczeniowe też. Tutaj mamy węzły Bitcoin na świecie. Co to są te węzły? Węzły są to są komputery, które autoryzują transakcje. Tak, może się przybliżę. Dobrze, dziękuję.
Pytanie, czy działa.
Znaczy to jest prezentacja w PDF-ie, może w innym formacie, dlatego po prostu inaczej to wygląda. W każdym razie o co chodzi? Są to komputery, które umożliwiają transakcje w sieci Bitcoin. Tak jak mówił mój przedmówca, pan dr Michał Kisiel, Bitcoin stanowi taką historię transakcji, czyli jeżeli chcemy sprawdzić, skąd dany bitcoin się bierze, to zawsze możemy to sprawdzić. Co prawda nie wiemy, od kogo on pochodzi, ale to jest to samo, co z gotówką. Powinniśmy zawsze starać się porównać bitcoina do gotówki. Ktoś może powiedzieć, bitcoina łatwo stracić, bo można zgubić swoje klucze. Zgadza się, również można zgubić banknot 100-złotowy. Dokładnie tak samo. Na przykład bitcoina, jeżeli źle schowamy, to możemy zapomnieć, gdzie go schowaliśmy. Zgadza się. Można schować 100 zł na przykład, nie wiem, zakopać w ogródku i też zapomnieć. Zawsze powinniśmy porównać do gotówki. Gotówka oferuje anonimowość? Zgadza się. Bitcoin też. Przesyłamy komuś bitcoina, a pomyślmy, jakbyśmy przekazali komuś 100-złotowy banknot. Czy będziemy wiedzieli, od kogo on pochodzi? Nie. Czyli bitcoin nie oferuje żadnej takiej jakiejś niesamowitej usługi, która od wieków pozostawała niemożliwa do osiągnięcia dla ludzkości. Bitcoin to jest tak jakby gotówka z takimi jakby skrzydełkami. Po prostu bierzemy tą gotówkę i nie musimy jej włożyć do koperty, bo wiemy, że taka jest prawda, że niektóre kraje tak się prawdopodobnie, czy niektóre osoby tak się rozliczają, że po prostu czego nie powinni oczywiście robić, przesyłają przez zwykłą, tradycyjną pocztę pieniądze na przykład. To tutaj w Bitcoinie, czy dzięki usługom, są takie usługi w Polsce, które oferują szybkie przelewy, możemy taki przelew przyspieszyć. Także Bitcoin to są takie cyfrowe żetony. Bitcoin nie jest żadną właśnie, bo to jest, ktoś może powiedzieć, że Bitcoin to jest waluta, ale to jest zawsze jego opinia. W mojej opinii Bitcoin nie jest stricte walutą, tylko to są po prostu takie cyfrowe żetony. I o tym na pewno wspomni też pan mecenas Adam Roszyk, że Bitcoin można powiedzieć jak taki antyczny stolik. Dla niektórych z osób na sali ktoś powie, no antyczny stolik, dobrze, wycenimy, będziemy znali jego wartość, no to teoretycznie można dokonać transakcji barterowej, nie wiem, ja wymienię na przykład swój komputer za jakiś tam malutki stolik, a ktoś inny powie, nie, stolik nie ma dla mnie wartości, bo ja nie znam się na takich rzeczach. Dobrze, tak samo jest z Bitcoin, tak? Dla kogoś, jak na przykład dla mnie, gdzie jestem praktykiem gospodarczym, korzystam właśnie i o tym właśnie będzie dalej za chwileczkę powiem, Bitcoin w praktyce gospodarczej. I oczywiście warto zaznaczyć, że płacę od tego podatki, ponieważ jest to w mojej ocenie po prostu świetny pomysł na korzystanie, jakby umożliwia płatności z całego świata, tak? Czyli nie jesteśmy w żaden sposób ograniczeni. Jeżeli jakaś osoba, na przykład ja jestem na przykład w Polsce, to mogę korzystać z moich kart płatniczych, z moich kart kredytowych, z PayPala i ze wszystkich dobrodziejstw elektronicznego świata, ale już będąc na Haiti na przykład albo w Argentynie, nie mógłbym już korzystać z niektórych instrumentów płatniczych, po prostu są z jakichś powodów, albo nie działają, albo są powiedzmy niedopuszczone do użytku i taki przeciętny, zwykły obywatel po prostu nie może skorzystać. I dlatego trzeba pamiętać, że w chwili obecnej Bitcoin nie jest zakazany nigdzie na świecie. Jak wiemy, prawo nie działa wstecz, także jeżeli dzisiaj można korzystać z Bitcoina i nie jest to zakazane, no to po prostu jest to coś, co jest legalne, tak? To są te maszynki, o których wspominałem. Są to koparki, tak zwane. Dlaczego o tym mówię?
Łatwo jest sprawdzić to, co teraz powiem. Wystarczy wyszukać w Google największą sieć obliczeniową rozproszoną na świecie. I to jest bardzo, może się wydawać dziwne, ale Bitcoin stanowi największą sieć komputerową na świecie. Nie istnieje w chwili obecnej mocniejsza sieć. Na pewno codziennie albo często, gdy czytamy o komputerach, słyszymy o takiej liście top 500. Istnieje taka lista, jest top 500 komputerów. Właścicielami są NASA, amerykańskie FBI, CIA. Co ciekawe, komputery z listy top 500, gdyby podłączyć, to jest zmierzone i policzone, gdyby podłączyć top 500 najmocniejszych urządzeń na świecie, stanowiłyby zaledwie 12,5% sieci Bitcoin. Czyli pomyślmy, jak ogromna jest to sieć. To jest sieć praktycznie, jeżeli całą Polskę i całe Niemcy na moment, bitcoinowy świat Polski, tutaj na przykład będzie Polska i Niemcy bez prądu, co wiemy, że się nie zdarza w zasadzie, to jeszcze istnieje wiele, wiele krajów, czy to Australia, Indie, czy Stany Zjednoczone, gdzie system będzie podtrzymywany. Także system, jeśli chodzi o jakby o możliwość działania, jest w zasadzie mocniejszy niż systemy, które oferują Visa czy Mastercard, ponieważ jest rozproszony, także jeżeli wyłączymy te komputery, to on nadal będzie działał, bo wystarczy jeden komputer, żeby to działało. To jest przykład z giełdy, ponieważ to też może się wydawać niesamowite, ale istnieją giełdy papierów wartościowych rozliczanych w Bitcoin, czyli po prostu istnieją już firmy, które po prostu emitują akcje w Bitcoin. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to o tym wspomnę. Tu jest maszynka, która przez wielu jest taka, była przez moment otoczona taką otoczką mitycznej, jest to tak zwany ASIC, który tutaj niniejszym prezentuję jakby z karteczką tam u góry jest podpisane. Po prostu jest to urządzenie jedno z najbardziej wydajnych obecnie na świecie do właśnie autoryzacji tych transakcji. Czyli jeżeli, o co chodzi w Bitcoin? Jeżeli wysyłamy taką płatność, na przykład mikropłatność, powiedzmy ktoś na przykład z Tajlandii chciałby dostać dostęp do naszego portalu. Na przykład ja piszę bloga i chciałbym na przykład założyłbym sobie działalność i chciałbym sprzedać dostęp do tego bloga takiej osobie, to jak zaakceptować płatność, mikropłatność na przykład $1 z Tajlandii? Poprzez PayPal to się nie opłaca, bo są ogromne prowizje. Poprzez Western Union też się nie opłaca, bo też są prowizje. Poprzez banki to będzie kilka dni szło, też się nie opłaca, a poprzez Bitcoin można natychmiast niemalże. Istnieje w Stanach firma Gift. Nie chciałbym tutaj specjalnie reklamować, ale akurat chodzi po prostu o pokazanie skali. Ta firma umożliwiła jednego dnia poprzez po prostu podłączenie swoich systemów do umożliwienia akceptowania Bitcoin 50 tysięcy sklepów na terenie Stanów Zjednoczonych. W niektórych prezentacjach spotykamy się z taką informacją, że tylko na świecie jest 1000 akceptantów. Niestety nie jest to do końca prawdą, ponieważ właśnie istnieją takie firmy jak Gift, które oferują takie karty podarunkowe. Na przykład możemy w niektórych sklepach z elektroniką zakupić taką kartę i komuś podarować na urodziny. To jest to samo, tylko że tutaj można płacić w bitcoinach, tak? Czyli możemy zakupić taką kartę dla kogoś i po prostu sprezentować i taka osoba ma możliwość w wielu, wielu sklepach, naprawdę w galeriach handlowych w Stanach i w Kanadzie płacić Taką kartę podarunkową. Sposoby przechowywania, tak jak z pieniędzmi, jeżeli pieniądze swoje przechowujemy czy to w sejfie, czy to w portfelu, czy to w banku, powinniśmy zawsze zastanowić się, który sposób jest najbardziej bezpieczny. I tutaj takie trzy przykładowe omówiłem. Klucze prywatne na komputerze. Jeżeli mamy na przykład swoje hasło do maila, to to jest oczywiste, że hasła do poczty elektronicznej nie zapisujemy na karteczce i nie kładziemy na biurku. Zawsze powinniśmy o to dbać. Tak samo jest z kluczami, czyli z naszymi hasłami do Bitcoin. Powinniśmy zawsze dbać o to, żeby oprogramowanie antywirusowe było aktualne i żeby po prostu nie wpisywać tych haseł w internecie, w miejscach, do których nie mamy zaufania. Po prostu powinniśmy zawsze mieć ograniczone zaufanie do portalu czy stron, z których korzystamy. Wirtualne portfele to są takie strony internetowe, które właśnie oferują taką funkcjonalność podobną do bankowości, że po prostu się logujemy, możemy od razu wysyłać, przesyłać bitcoiny. Oraz internetowa giełda Bitcoin to są dwie. Polska oczywiście jedna z najlepszych na świecie giełd Bitcoin, co może się wydawać niesamowite, jest w Polsce. Nazywa się Bitcurex, z siedzibą w Łodzi. Na pewno można odwiedzić łódzką firmę. Miałem przyjemność już odwiedzić. Rozmawiałem z założycielami największej i moim zdaniem najlepszej na świecie właśnie giełdy, która jest to Bitcurex. Nie boryka się z takimi problemami jak Mt. Gox, czyli giełda powiedzmy japońska, która oferuje szczególnie swoje usługi na rynku amerykańskim, ponieważ po prostu Mt. Gox to była firma, która zajmowała się czymś zupełnie innym. Miała pewną działalność opartą właśnie na grach internetowych, ale w pewnym momencie zobaczyła, że te gry to nie jest to, co jest dla nich najbardziej istotne. Zobaczyli, że jest coś takiego jak Bitcoin, który oferuje niesamowite możliwości i próbowali wdrożyć i oczywiście im się to udało. Działa na Mt. Gox, można kupić bitcoiny, ale nie w taki sposób, który umożliwia zakup natychmiastowy, tak jak właśnie polski tutaj Bitcurex. Czyli powinniśmy, ja w zasadzie jako Polak jestem dumny, że w Polsce myśl technologiczna jest na takim poziomie, że potrafiliśmy stworzyć produkt, który jest najlepszy na świecie, tak? Zakup, sprzedaż bitcoinów. Możemy zakupić właśnie na tych giełdach wspomnianych. Trzeba rozróżnić giełda i kantor, bo jak idziemy do kantoru, to jest pan albo pani i prosimy o wymianę pieniędzy, ale to wymieniamy z tą osobą, z tą firmą. I to jest kantor. Tak, istnieje kantor bitcoinowy, bo często w mediach niektóre osoby mówią o kantorach, a tak naprawdę z mojej wiedzy istnieje tylko jeden kantor i to jest Virbox, to jest taki kanadyjski portal, po prostu to jest naprawdę kantor. A reszta, Bitcurex i Mt. Gox, to są po prostu giełdy, ponieważ osoba A wymienia z osobą B bitcoiny na złotówki, a ta firma jest tylko pośrednikiem. Czyli powinniśmy pamiętać, że giełda a kantor to jednak nie jest to samo. Portale aukcyjne na eBayu czy na polskim Allegro również można zakupić bitcoiny oraz osobiście z ogłoszenia, czyli na przykład ktoś może się ogłosić, że chciałby sprzedać rzutnik, ktoś może chcieć sprzedać komputer, a ktoś może chcieć sprzedać bitcoiny. Są takie, jest portal localbitcoins.com, na którym są takie ogłoszenia. To jest właśnie ten wspomniany kantor, tak wygląda giełda.
To jest portal Local Bitcoins. To oczywiście wszystko będzie możliwe do zobaczenia na moim blogu. Tak wygląda aplikacja na telefon komórkowy. Płatność w Bitcoin jest niesłychanie szybka, po prostu wydawać by się mogło, że musimy przepisać ten tutaj skomplikowany adres portfela. On ma sumę kontrolną, tak jak na pewno wszyscy z Państwa wiedzą, jak wpisujemy numer konta, to jest suma kontrolna, czyli jeżeli zmienimy jedną cyfrę, się pomylimy, no to nie możemy wysłać tego przelewu, bo suma kontrolna się nie zgadza. I ta sama technologia analogiczna jest zastosowana właśnie w adresach Bitcoin, czyli jeżeli się pomylimy, to po prostu nie można wysłać tego przelewu. Czyli nieprawdą jest stwierdzenie, że można gdzieś wysłać pomyłkowo. Jeżeli zachowamy pewną ostrożność, to suma kontrolna pozwoli nam na wykonanie przelewu czy płatności prawidłowej. To jest taka po prostu aplikacja, która to umożliwia przez telefon komórkowy. Jeżeli teraz byśmy chcieli coś zakupić, to taki zakup jest możliwy dosłownie w moment. Tutaj mamy ukazane korelacje, ponieważ występuje korelacja pomiędzy wartością, jakby pomiędzy różnicami kursowymi Bitcoin a wolumenem zapytań dla frazy Bitcoin w Google. Czyli o co chodzi? Jeżeli słyszymy dużo w mediach, to po prostu ta cena wzrasta i spada. Ale osoby, które są praktykami gospodarczymi, takimi jak na przykład ja, że po prostu zakupiłem Bitcoina i wiem, jak się z niego posługiwać, na pewno na sali jest kilka osób, które zakupiły Bitcoiny i korzystały, po prostu wiemy, że powinno się w zasadzie go używać tylko do płatności. Czyli jeżeli ja chciałbym do kolegi Mateusza na przykład wysłać 10 zł, to po prostu powinienem zakupić te bitcoiny, przesłać i Mateusz w zasadzie powinien od razu sprzedać. Bitcoin to nie powinna być inwestycja, tak? Bo tak jak mówiłem, nic nie jest Bitcoin oficjalne, to jest tak samo jak ze złotem. Nie ma możliwości, żeby przyszedł do nas przedstawiciel złota, bo złoto jest wytworem jakby matki natury, tak? Ono istnieje po prostu, jest w wyniku procesów chemicznych powstaje. A tutaj w Bitcoinie po prostu jest algorytm, to jest otwartoźródłowy, czyli każdy z nas może sprawdzić. Wystarczy odrobina wiedzy informatycznej i język angielski, można sprawdzić, jak działa Bitcoin, dlaczego to powstało, dlaczego to działa. I tak jak powiedziałem, nie ma tych przedstawicieli, nie ma osoby, instytucji, do której można by się zgłosić. Tu jest trudność, czyli to jest też ważna sprawa, jeżeli ktoś z nas podłączyłby swój olbrzymi komputer do sieci Bitcoin, to trudność by wzrosła. To jest analogicznie właśnie do wydobywania złota. Wraz z każdym wydobyciem złota ono staje się coraz trudniejsze, ponieważ są coraz niższe pokłady w ziemi, tak, tego złota, coraz trudniej do niego dotrzeć. Podobnie jest z Bitcoin. Jeżeli podłączymy swoją ogromną moc obliczeniową, to algorytm Bitcoin jest tak napisany, tak zostało to ciekawie pomyślane, że on się dostosowuje, jest coraz trudniej. Emisja jest z góry określona na 21 milionów i z tego co wiadomo nigdy nie będzie więcej niż 21 milionów, ponieważ tak zostało to zapisane w algorytmie. Tutaj są portale takie ciekawe, które też warto po prostu zajrzeć i są dodatkowe informacje. Także dziękuję bardzo, wszystko będzie na moim blogu satoshi.pl. Jeżeli ktoś będzie miał pytania, to na pewno w kuluarach czy w dyskusji chętnie odpowiem. Dziękuję.